Wiceprezydent Radomia Ryszard Fałek spotkał się z brązowymi medalistami tegorocznych Mistrzostw Europy Juniorów w zapasach w stylu klasycznym Arkadiuszem Kułynyczem i Michałem Koślą oraz trzecim zawodnikiem memoriału Władysława Pytlasińskiego Piotrem Przepiórką.
Dla Radomia jest to dosyć wynik taki bardzo pozytywny, korzystny, ponieważ od dziesiątek lat takich medali nie mieliśmy w tej dyscyplinie, jak i w innych dyscyplinach, trzeba powiedzieć, tej rangi, jeżeli chodzi o junior.
Zawodnicy odnieśli historyczny sukces, po raz pierwszy zdobywając dwa medale na Mistrzostwach Starego Kontynentu w swojej kategorii wiekowej.
Jestem bardzo zadowolony z swojego występu. Nie spodziewałem się w sumie, że mogę aż tak wysoko zajść. Uwierzyłem dopiero po walce z Turkiem, że mogę naprawdę wiele osiągnąć. I w pierwszych walkach miałem, akurat dobrze mi się trafiło, miałem coraz, coraz lepszych i mogłem się wdrożyć w ten turniej. I myślę, że dzięki temu dałem radę wygrać z Turkiem, bardzo mocnym zawodnikiem, w finale o trzecie miejsce.
Nie mniej cennym sukcesem jest wywalczenie trzeciego miejsca w memoriale Władysława Pytlasińskiego w silnej obsadzie międzynarodowej. Spotkanie było okazją do złożenia gratulacji zapaśnikom oraz trenerowi Radomskiego Centrum Szkolenia Zapaśniczego Olimpijczyk Zdzisławowi Kolankowi.